Można by powiedzieć, czego to ludzie nie wymyślą. I tym razem przygotuję schab nadziewany pieczarkami. Do tego jest potrzebny schab, plastry schabu, które y, oczywiście należy rozbić tak jak do kotletów schabowych i do tego pieczarki. Schab już jest gotowy, więc pieczarki należy drobno pokroić i przygotować y, łącznie z cebulką, przysmażyć i wtedy będzie dopiero gotowe. Także przystępuję do Przygotowania pieczarek. Należy drobno pokroić. Oczywiście one w trakcie procesu smażenia będą jeszcze bardziej mniejsze, drobniejsze, bo się skurczą. Biegamy już do końca krojenia pieczarek. I teraz przygotujemy do smażenia. Pokrojone pieczarki przełożę teraz do garnka. Pieczarki dusimy na maśle. Oczywiście dodając odrobinę oleju, żeby masło nam się nie przypalało. Od czasu do czasu mieszając. I pozostawiamy to na jakiś czas tak, żeby było uduszone. Do tego, do tych pieczarek dodamy jeszcze cebulę. Jeszcze odrobinę soli do smaku. Tak pozostawiamy i czekamy na uduszenie. Duszone pieczarki z cebulą są już suche i gotowe do przekładania na plastry z schabu. Ale jeszcze na koniec dodam odrobinę y, do smaku pieprzu. Teraz tak. Te mięso musi być odrobinę posolone do smaku. I oczywiście troszeczkę pieprzu. Przełożymy na drugą stronę. Teraz nałożymy pieczarek i zawijamy do środka. Pieczarki są też posolone. I z dodatkiem pieprzu. Jeszcze jedna strona nam została. Tak zapakujemy na wierzch. I panierka. Mąka. Jajko. I bułka tarta. Teraz przejdziemy do smażenia naszych zawiasów. Patelnia. I ja smażę na smalcu. I na gorący tłuszcz przekładamy. pieczarki zawinięte w schabie. tak samo jak kotlety z chabonem. Przekładamy na drugą stronę. No, bardzo ładnie jest upieczone. Już możemy ocenić, że gotowe są, yy, usmażone wystarczająco. I możemy tylko przykładać teraz na talerze. I tak właśnie wygląda schab nadziewany pieczarkami. I życzę Państwu smacznego. Ale to jest głupiego robota. Człowiek musi się napracować, wydać pieniądze. A Smaku jedzenia kilka minut i nie ma śladu. I jeszcze zostaje po tym babaka.